Na ekrany polskich kin właśnie wjechała najnowsza adaptacja książki Stephena Kinga pod tytułem Podpalaczka, a jeżeli chodzi o oryginalny tytuł, to jest Firestarter, a przynajmniej filmowy oryginalny tytuł. Książkę co prawda miałem na chwilę w ręku, ale <laughs> nie przeczytałem jej i obecnie jej nie posiadam, natomiast bardziej jak już zbieram książki, no to właśnie tam w tle sobie ustawiam. U mnie to z czytaniem, jak wiele razy powtarzałem, w zasadzie raczej krucho. W każdym razie ta książka miała już jedną swoją adaptację w roku 84 i wiele, wiele lat później, bo dopiero w 2002 dostała nawet swój sequel. No i przyznam szczerze, nie wiedziałem, że ten film istnieje, dopóki nie poszedłem na nową podpalaczkę. Teraz przed nagrywaniem się dosłownie dowiedziałem, że jest taka produkcja, że są takowe produkcje, dwie w zasadzie, więc pewnie sobie gdzieś tam za jakiś czas nadrobię, a tutaj dzisiaj skupię się tylko i wyłącznie na kinowej, najnowszej podpalaczce. Nie będzie żadnych odniesień do książki, nie będzie też porównywania do starych części i recenzja będzie zupełnie bezspoilerowa, także możecie na spokojnie oglądać, zanim się wybierzecie do kina. Zapraszam, zaczynamy. Początkowo reżyserem tej produkcji miał być niejaki Fatih Akin, czy jakkolwiek się to wymawia, natomiast wziął i zrezygnował, no i nowym reżyserem został Keith Thomas, a scenarzystą jest Scott Teems, który był również współscenarzystą Halloween Zabija, czyli tej części z 2021, która była niestety przeciętną, środkową częścią. Mam nadzieję, że Ends będzie lepszy, tak by the way. No a co do obecnego właśnie tutaj reżysera, to trochę no name, tak naprawdę stworzył jeszcze jeden film 2 lata temu czy 3 lata temu, też gdzieś tam w klimatach grozy, ale ja go nie widziałem, więc też się nie mogę odnieść. Natomiast tutaj dostał, wydaje mi się, zadanie dosyć trudne, zaraz powiem dlaczego. Najpierw powiem wam, z jakim oczekiwaniem szedłem na ten film. Jak to bywa z adaptacjami Kinga, większość posysa po prostu i naprawdę niewiele było dobrych. No na przykład kultowe Lśnienie. Co prawda na początku w latach 80. się niezbyt spodobało Lśnienie, ale teraz już nosi miano kultowego. No i jeszcze kilka dobrych ekranizacji było, ale to raczej na palcach jednej ręki możemy liczyć, a tych słabych było znacznie więcej. No i właśnie, Podpalaczka miała trudne zadanie. No i ja w sumie nie oczekiwałem od tego filmu, że cokolwiek mnie tutaj jakoś tak super urzeknie, ale chciałem, żeby to było chociaż jakiekolwiek spójnie poprowadzone dzieło. No i teraz tutaj są dwa problemy. Po pierwsze, metraż tego filmu to jest 94 minuty, czyli mamy tak standardowo półtora godziny. No i właśnie, jaki tu jest problem? A mianowicie taki, że ten film nie nadaje się do bycia filmem. On się nadaje ewentualnie do bycia miniserialem, żeby tak w 6 odcinkach nam fajnie opowiedzieć i rozwinąć historię. Ewentualnie mogli zrobić jak z It, czyli 100, że po prostu sobie zrobią pierwszą część filmu, później sobie zrobią za 2 lata czy za rok drugą i byłoby fajnie. Co prawda książka pod tytułem właśnie Podpalaczka nie jest tak długa jak It, bo It to jest potężna księga, naprawdę tam z 1000 stron jest, no ale jak chcesz napisać koherentną fabułę i pociągnąć jakkolwiek te postacie, żeby jeszcze się kogoś dało polubić, no to zdecydowanie Warto by było to troszeczkę rozciągnąć. Ja wiem, że pewnie producenci chcieli standardową 90-minutówkę i właśnie tak mi się ten film oglądało, jakbym układał gdzieś puzzle, ale widział, że non-stop gdzieś kolejnych brakuje, że ten film jest taki po prostu wybrakowany, ktoś te puzzle wyjmował, wycinał, zabierał, a jak doszliśmy do połowy filmu, tak naprawdę to miałem nieodparte wrażenie, że ktoś zrobił takie pstryk i 180 stopni po prostu się raptem zmienia nasza tutaj postać główna dziewczynki, więc wygląda to, jakby ze środka wyrwano po prostu <laughs> mięso. Wyrwano godzinę filmu i widz dostał to, co dostał i teraz reżyser miał pewnie trudne zadanie, bo ja nawet nie wiem, czy oni nakręcili więcej scen i wycięli i później dostaniemy na nośnikach na DVD czy na Blu-rayu wycięte sceny bądź wersję reżyserską, która powinna trwać przynajmniej 2,5 godziny, żeby to było bardziej spójne, czy po prostu jednak tego nie nakręcili i dostaniemy parę minut albo nic. Tak naprawdę tego jeszcze nie wie nikt, ale życzyłbym sobie na pewno w środku troszeczkę rozciągnięcia. Jakby ten film trwał godzinę 50, nawet dwie, nic by się nie stało, ale to właśnie wygląda jak wizja producentów, a nie reżysera i mam nadzieję, że faktycznie to jest tylko wina tutaj produkcji i że reżyser miał trochę szerszy na to pomysł i że chciał pokazać więcej. Pytanie też, jak wyglądał scenariusz. No ale jeszcze chwilę o fabule, bo to jest bardzo ważna rzecz oczywiście, a w zasadzie najważniejsza. Mamy młodą dziewczynkę, która no teraz wchodzi w fazę 11 roku życia, no i to jest taka trochę wybrakowana Carrie, znowu tego słowa używam, albo Carrie na sterydach, ja bardzo lubię to stwierdzenie. I co prawda telekinezą to ona nie włada, ale włada pirokinezą, czyli może wzniecać ogień. I tak naprawdę może w inne sposoby rozładowywać swój gniew czy frustrację, ale właśnie jeżeli to już będzie w takim dosyć skrajnym stopniu, no to gdzieś tam obok niej CGI-owe ognisko się zacznie palić i różne przedmioty po prostu ulegną destrukcji, a czasami ludzie, jak to bywa, i w sumie zwiastun też pokazał, że będzie trochę sieka, więc okej, rzeczywiście tak będzie, natomiast też wydaje mi się, że to jest bardziej taka jakaś przygodówka dla dzieci, taki horror młodzieżowy, bo też znowuż tego horroru to tutaj tyle co kot napłakał, to można powiedzieć, że to jest taki bardziej trochę science fiction, ale właśnie tak odnosząc się do Carrie, bo to chyba najbardziej bliźniacze produkcje, jakby te moce są gdzieś tam podobne i podobna w ogóle stylówka, no bo jednak właśnie Carrie to tam przedmiotami rzucała, a ta po prostu ogień wznieca, ale ma jeszcze rodziców, którzy też mają moc, przez co ona ma moc, bo po prostu to dziecko no jest siłą rzeczy stworzone z tych rodziców, więc nie musiałem tego tłumaczyć naprawdę, ale tak jest, uwierzcie mi na słowo. Matka ją urodziła, no. I ojcem jest tutaj postać grana przez Zaca Efrona, czego ja w ogóle nie wiedziałem. Jakoś ten zwiastun, który kiedyś gdzieś obejrzałem, to tak musiał mi przelecieć tam jednym okiem, pewnie oglądałem gdzieś w kinie. No a matkę gra postać, która grała, w zasadzie aktorka, która grała Velvet Buzzsaw, czyli tym horrorze od Netflixa, który był swoją drogą średni. Także castingowo to tutaj jest powiedzmy całkiem znośnie, natomiast co do tej naszej głównej bohaterki, właśnie dziewczynki, to grała ona w najnowszym 10. sezonie AHS, czyli Asylum, nie, Asylum, ahs, American Horror Story, jaki Asylum? Asylum to był chyba jeden z sezonów. No i nasza Carrie Junior próbowała oczywiście zdusić w sobie tę moc, w zasadzie rodzice ją tak pod to nakierowywali, że No musi to umieć kontrolować, ale wiadomo, dziewczynka, która gdzieś tam znowuż taka klasyczna opowiastka, jak to z filmów tego typu, czy z ekranizacji Kinga, adaptacji, czy po prostu z jego książek, że jakieś gnębionko w szkole, czyli tak klasycznie układana historia, no i wiadomo, jakaś tam frustracja się pojawi. Akurat o ironio, tutaj ją <laughs> gnębi rudy dzieciak, to rudy powinien być gnębiony, chyba, nie? Nie wiem. W każdym razie, to tylko jeszcze dodam jako ciekawostkę, bo mi się przypomniało, że jednym z kompozytorów muzyki tutaj jest John Carpenter, także miło. Oczywiście przy Halloweenach też kompozycję robił tych najnowszych, wiadomo, bo on jest z tą serią związany, jakby nie patrzeć, ale tutaj taka ciekawostka właśnie fajna. No i ta nasza Carrie Junior troszeczkę właśnie wypada spod tej kontroli, nie to, że rodziców kontroli takiej rodzicielskiej, ale po prostu no nie jest w stanie już dłużej tłamsić tej mocy, więc gdzieś tam taki wybuch, <laughs> hehe, dosłownie tutaj się w końcu pojawi.
Buta, buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek.
No i jacyś źli ludzie, którzy polują na tę rodzinę, w końcu się o tym dowiedzą, więc to będzie taka w sumie ściganka, można <laughs> powiedzieć, po prostu pościg właśnie za dziewczynką i za jej rodzicami. Czyli tak naprawdę mamy historię familijną kontra jacyś tam federalni po prostu, którzy no chcą, wiadomo, w swoje ręce złapać takie biologiczne cudo, żeby, wiadomo, tak znowu standardowo wykorzystać gdzieś takowe moce do jakichś swoich eksperymentów, testów, czy po prostu szkolić ją na jakąś, powiedzmy, nie wiem, broń biologiczną, czy coś w ten deseń. Jakby to jest historia, którą znacie, którą widzieliście już naprawdę dziesiątki razy, z tym, że akurat tutaj, nie wiem, nie włada właśnie telekinezą, czy jakąś inną mocą, czy nie dzieje się coś innego, tylko jest ten ogień, więc jakby to jest jedyna rzecz praktycznie, która wyróżnia tę produkcję od innych jej podobnych. Natomiast na szczęście tutaj jest próba budowania postaci, jest próba rysowania charakterów, co jest oczywiście dużym plusem, bo ja myślałem, że to się gdzieś tam troszeczkę rozwinie i później już będzie sieka, że ona nawala tym ogniem we wszystko, co się rusza albo i się nie rusza, czy po prostu w ludzi, którzy jej dokuczają i tak dalej. A tutaj jednak mamy fajnie zarysowane korelacje pomiędzy rodzicami a dziewczynką, że oni jej tłumaczą, oni naprawdę chcą ogarnąć tę sytuację. Ta dziewczynka też jest dosyć sprytna, jest inteligentna, więc jasne, jakieś cechy są tutaj nadane, co jest oczywiście ogromną zaletą w filmie tego typu, bo ja bardziej szczerze podejrzewałem, że to będzie takie typowo rozrywkowo-popcornowe, jakieś takie właśnie blockbusterowe pod fun, a nie do końca tak jest. Tutaj jest dużo właśnie jednak dialogu, budowania akcji samej czy narracji, bardziej może nie akcji, a właśnie ten ogień jest na drugim planie i może to dobrze, bo nie znam budżetu tego filmu, nie mogłem się doszukać takowej informacji, ale tak strzelam, że to jest jakieś, nie wiem, 15 milionów, 20, to nie jest wysokobudżetowy film, więc jak się pojawia ten ogień, jak się pojawia CGI, to jest tak 50-50, nie wygląda to najgorzej, ale na pewno mogło być lepiej, no epickich scen tutaj nie ujrzycie. Zdjęciowo jest tak całkiem przyzwoicie, więc tutaj jakby też ciężko cokolwiek szerzej o tym powiedzieć, aczkolwiek jak się pojawia ten ogień, to Na szczęście nie dominuje on tym filmem i ta jej moc oczywiście jest niesamowicie istotna, ale jednak właśnie na pierwszym planie jest próba budowania postaci. Tylko, tu jest duże tylko. Dostajemy jakieś takie puzelki, nie wiem, 2000 elementów. Mam wrażenie, że do połowy filmu w zasadzie ktoś mi zabrał tak tych puzelków, nie wiem, 50 może, więc zostaje jeszcze dużo. Natomiast mija godzina filmu, dziewczynka jest taka właśnie gnębiona, taka troszeczkę jest smutna, jeszcze nie do końca poradna, nie za bardzo ogarnia, co ze sobą zrobić, trochę się boi, jest sfrustrowana, gdzieś tam te moce jej się wymykają spod kontroli i raptem mija 5 minut filmu, jest takie pch, 180 stopni, dziewczynka jest Rambo, Lara Croft po prostu i robi swojego rodzaju siekę, ale to nie jest tak tylko, że ona chodzi i po prostu, wiecie, pch, normalnie jak z palnika Ripley w Obcym sobie szczela tym ogniem na prawo i lewo, tylko no w jakichś konkretnych sytuacjach, ale nadal zmiana charakteru w tak drastycznym tempie jest kompletnie niewiarygodna dla widza, dlatego ja mówiłem, że tu albo 6 odcinków na miniserial, gdzie da się ten środek wypełnić po prostu sensowną narracją, zbudowaniem tej postaci i po prostu dołożeniem tych scen, albo dwie części filmu, albo długi film, taki około 3 godziny, ale to komu by się chciało oglądać, tak jak It właśnie było męczące ze względu na metraż, więc dwie części no spokojnie mogli zrobić, jeszcze dwa razy by zarobili, czemu nie? No ale jednak mamy to, co mamy i ten film jest bardzo, bardzo, bardzo wybrakowany, bardzo pocięty, mam wrażenie. Po prostu sobie wszedł producent i załóżmy, to jest taka moja teoria, że nie wiem, reżyser dał 2,5 godziny materiału, a przychodzi gościu i mówi, za długie mordo, no to weź wytnij coś. No i przed reżyserem staje ogromny teraz taki dylemat. Co wyciąć? Początek? To średnio wyciąć start, wyciąć wstęp. Chociaż też wygląda, jakby trochę tak było, bo przedstawienie naszej dziewczynki, jak jest jeszcze noworodkiem, też jest bardzo pocięte, bardzo szybki taki skok jest narracyjny i po prostu tylko byle to rzucić i już musimy lecieć dalej, co jest oczywiście prawdopodobnie związane właśnie z tym, że metraż musiał być okrojony. No, końcówkę wyciąć też ciężko, no bo finał musi być, jakby musi być jakaś klamra, jakieś dopięcie tej historii, więc no nie za bardzo wycinać z finału. Tam na pewno jakieś pojedyncze sceny, ale tej esencji nie mogli nam zabrać, więc wyjebmy godzinę z filmu i voilà. Mogli tutaj to sprytniej potraktować na zasadzie, że jest akcja i na przykład później rzucić napis pół roku później albo rok później i byśmy byli w stanie uwierzyć, że nawet jak nam tego nie pokazują, to jednak przez to, że minęło tyle już czasu, to jest rok, to sporo nawet wydaje mi się, no to ta dziewczynka mogła zmienić swój trochę charakter, mogła podrosnąć, po prostu nabrać doświadczenia, właśnie stać się bardziej odważna i stać się tym takim mini Rambo właśnie, taką już fajniejszą trochę Carrie, że no mogło w jej głowie i nastawieniu się pozmieniać. Dzięki temu ona dorosła do tego trochę bardziej, jak tę moc kontrolować, że mogła chociaż podejmować już bardziej świadome decyzje, świadome ruchy i w to bym jeszcze może uwierzył. Natomiast to, że ona jest właśnie taka nieśmiała, taka nieporadna, za chwilę jeb z dzidy super sprytna, po prostu ogarnia wszystko wokół siebie, jest w stanie, no bardzo, bardzo swoją tutaj inteligentną jakby taką próbą przechytrzenia <laughs> innych bohaterów, wywrzeć na nich ogromną presję, dzięki czemu jest praktycznie nieuchwytna i okej, w pierwszej części filmu w zasadzie też niby jest nieuchwytna, ale to jeszcze raczej jest duża zasługa rodziców po prostu, ale właśnie w momencie, gdy wiadomo, że ona musi wyjść gdzieś tutaj na pierwszy plan i nam pokazać, że jest tą najważniejszą postacią, no to jasne, że ona będzie takim właśnie Rambo. No i ciężko w to uwierzyć, musielibyśmy mrugnąć na parę minut albo przymknąć oko, ale to jest naprawdę, wydaje mi się, taki mocny skok scenariuszowy, to jest trochę takie niedopieszczone, lekko mówiąc trochę, więc życzyłbym sobie, że jak wyjdzie na jakimś DVD-ku czy Blu-rayu i sobie kiedyś kupię, to po prostu odpalę, obejrzę i zobaczę, o kurde, pół godziny filmu, chociaż mam więcej i ta historia będzie wtedy bardziej koherentna, bo teraz to jest taka bardziej fajna próba, aniżeli kompetentny film, więc reasumując, no horroru nie za bardzo tutaj znajdziecie, więc też nie rzucajcie po seansie raczej stwierdzeniami, ej, to nie było straszne, bo to klasyczne opinie mogą być, ale tu tego strachu nawet nie próbowano zrobić, tu jest w ogóle mało napięcia, więc raczej tego nie oczekujcie na pewno. Oczekujcie historii do obejrzenia na raz, która jest taka, nie powiem, że mdła, chociaż momentami tak, no bo jak specjalnie napięcia nie ma, no to ogląda się to może nie jakoś super angażująco, ale też nie jest to nudne, przynajmniej ja się nie nudziłem. Całkiem, całkiem intrygujące. Na pewno to ma znacznie większy potencjał. Nie wiem też, czy ta castingowa sfera jest tutaj jakaś super, czy te dobory na pewno były strzałem w dziesiątkę, natomiast uważam, że akurat Zac Efron całkiem dobrze sobie radzi tutaj w roli ojca. Są jakieś emocje, jest jakaś próba zbudowania relacji fajnej, więc okej, niech będzie, że to taki mały plusik. Natomiast ostatecznie ja mogę wystawić tylko i wyłącznie połowę skali, czyli piąteczkę, no więc nie jest to <laughs> jeszcze opinia taka na tak. Też na Rotenkach widziałem, że są opinie ze średnią 4,6, jest tam zgniły pomidorek, także pewnie gdyby 20 minut w środku więcej, na spokojnie do godziny 50 rozciągnąć, byłbym w stanie chociaż postawić szóstkę, bo może byłoby to nadal wybrakowane, ale już kompetentne scenariuszowo, a tak no nie jest, <laughs> więc ciężko mi nawet tę szóstkę postawić, chociaż na początku to zrobiłem, ale przemyślałem chwilę i ostatecznie zostawiam to jako średniak, no i prawdopodobnie za miesiąc o tym filmie pamiętał nie będę. Natomiast nie odradzam, wybierzcie się do kina, ocencie sami, zobaczcie, jak wam się podobało i później w komentarzach dawajcie znać właśnie, co sądzicie. Kto już był, to oczywiście też zachęcam do komentowania. No a ci, co jeszcze się zastanawiają, czy się wybrać, czy w ogóle się dowiedzieliście dopiero, że to wchodzi, no to dajcie znać właśnie, czy pójdziecie do kina. Ja was zapraszam jeszcze serdecznie na mojego nowego Discorda, na mojego Instagrama. Subujcie kanał, wbijamy w tym roku 100 subów, bo sporo ludzi jeszcze nie subuje, także no, trzeba kiedyś to wbić. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych odcinkach, no i kolejna adaptacja Kinga, która znowuż stoi na średnim poziomie. Chociaż średni to i tak jak na adaptacje Kingowe nie jest tragedia, bo większość jest nawet, no może nie większość, ale sporo jest poniżej nawet średniej, także No niestety, rewolucji nie mamy. No, trochę no-name'owy reżyser też. Może gdyby tutaj dać bardziej kompetentną też osobę, to by z tego więcej wyciągnęła, ale jeżeli by go znowu ograniczyli metrażowo, to nie wiem. Chociaż ten reżyser, co był pierwszym wyborem, no był bardziej adekwatny, wydaje mi się, bo miał już sporo produkcji na koncie. Jakiś jego dramacik widziałem z 2017, tu wam wyświetlę teraz plakat, o tu. No to był naprawdę całkiem spoko, też ocenki widziałem ma dobre, więc super. No ale mamy tego, także zostawcie komentarz o treści, hashtag podpalaczka jeszcze oczywiście, jak dotarliście do końca, no i do zobaczenia w kolejnych. Cześć.